Józef, ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, pierniczek. Henrysiu, na ci pierniczek, rzekł przyjaciel domu. Ale zjedz go gdzie w kącie i nie daj nikomu. Ej, pan chyba żartuje! Odpowie Henryczek. Mam zjeść sam? To dziękuję. Schowaj pan pierniczek. Hejlisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.